Ludzkie szczątki, które odkopują archeolodzy, często budzą kontrowersje. Szczególne emocje rodzą teorie o tym, że na Ziemi kiedyś żyli giganci. Co mówi na ten temat historia? A co mówi na ten temat również Biblia? Czy Biblia mówi prawdę o wielkich gigantach? A co mówią dowody w postaci artefaktów znajdowanych dzisiaj na Ziemi? Na temat wielkich olbrzymów chodzących kiedyś po Ziemi narosło wiele teorii oraz wiele tajemnic. Na przełomie lat narosło bardzo wiele pytań. Postaramy się Państwu w dzisiejszym odcinku na nie odpowiedzieć. Bądźcie z nami, zobaczcie materiał. W Księdze Rodzaju możemy znaleźć taką wzmiankę. A w owych czasach byli na ziemi giganci. A także później, gdy synowie Boga zbliżali się do córek człowieczych, te im rodziły. O wielkich olbrzymach wspomina nie tylko Biblia, ale również mitologia grecka i skandynawska, a także wiele innych starożytnych źródeł. Jedna z teorii mówi, iż giganci mogą być pozostałością po jakiejś obcej cywilizacji zamieszkującą naszą planetę w zamierzchłych czasach. Mówi się również, że to starożytni bogowie, tak zwani kosmici, przysłali tu swoich potomków, by zasiedlić Ziemię i stworzyć nową cywilizację. W wielu miejscach na całej Ziemi pojawiają się przedziwne opowieści, że nasza Ziemia była kiedyś zamieszkana przez ludzi olbrzymów.
Opisywani są oni w kulturze jako postacie mające od trzech do czterech, nawet pięciu metrów wysokości. Rodzi się tutaj pytanie, czy Ziemia w tamtych czasach mogła być przystosowana, żeby utrzymać przy życiu tak wielkich ludzi? W roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym w Lucernie znaleziono ogromne ludzkie kości. Tematem zainteresowały się władze oraz środowisko naukowców. Badacze stwierdzili wtedy, że są to szczątki mężczyzny o wzroście prawie sześciu metrów wysokości. Takich doniesień odnotowujemy dzisiaj mnóstwo po całej planecie. Prawie na każdym kontynencie odnajdywane są szczątki wielkich olbrzymów. Czy byli to nasi przodkowie? A może kosmiczna rasa nieznanego nam pochodzenia? Czy jest możliwe, że Ziemia była kiedyś zamieszkana przez obcych? A może to Biblia mówi prawdę, mówiąc nam o upadłych aniołach obcujących z ludzkimi córkami? Żeby rozwikłać tę niezwykłą zagadkę, musimy się przyjrzeć bardziej budowie szkieletów odnajdowanych po całej Ziemi. Wielu badaczy twierdzi, iż są to szczątki ludzkie, ponieważ mają identyczny skład oraz anatomię. Budowa szkieletu jest identyczna z budową szkieletu człowieka, natomiast jest kilkakrotnie wyższa. Przeciętny szkielet odnajdowany na Ziemi wynosi piętnaście metrów wysokości. Lecz pytanie brzmi, czy byli to ludzie i skąd się tam wzięli w owych czasach oraz dlaczego byli tak wielkich rozmiarów. Analiza kości D N A niejednoznacznie potwierdza, iż były to szczątki ludzkie. Potwierdza raczej D N A wymieszane z obcą rasą, więc nie można jednoznacznie stwierdzić, iż byli to ludzie wielkich rozmiarów. Kim zatem byli? Środowisko naukowe nie jest w stanie jednoznacznie stwierdzić, iż szczątki znajdowane należą do ludzi. Analiza raportów D N A stwierdza to jednoznacznie. Skoro nie potrafimy tej zagadki rozwikłać na szczeblu naukowym, może trzeba zasięgnąć informacji zawartych w Biblii. Lecz do tej całej układanki dochodzą nam jeszcze inne artefakty w postaci skamieniałości wielkich olbrzymów.
Na Ziemi można odnaleźć wielkie skamieniałe postacie w każdym zakątku świata. Te pradawne skamieniałości swoją wysokością, czyli do piętnastu metrów, odpowiadają szkieletom odnajdywanym dzisiaj po całej Ziemi. Swoim wyglądem i budową przypominają pomniki budowane w dzisiejszej cywilizacji. Owe postacie skamieniałe mają tysiące lat i na pewno nie są dziełem współczesnego człowieka. Każda z tych pradawnych postaci pokazuje nam kobietę, mężczyznę, rodzinę w trakcie spaceru lub kogoś wykonującego jakąś daną czynność. Obserwując te wielkie skamieniałe pomniki przeszłości, można wysnuć jeden wniosek, iż postacie te zostały jakby zatrzymane w jednej chwili. Coś w rodzaju jakby świat się w jednej chwili zatrzymał. Klatka stop. Należy sobie zadać pytanie, co mogło zatrzymać w bezruchu ludzi w jednej chwili, w kilka sekund? Jaki to był czynnik? Historia mówi nam o wielkim potopie, lecz nie pasuje on do zatrzymania postaci w bezruchu w jednej chwili. Więc argument wielkiego potopu jakby nie pasuje do tej całej układanki. W tym celu musimy zasięgnąć wiedzy ze współczesnej nauki. Dziedziny nauki takie jak fizyka czy medycyna przychodzą nam tutaj z pomocą. Fizyka określa nam metodę zamarzania. Z medycyny natomiast dowiadujemy się, iż ludzki organizm można zamrozić w temperaturze minus dwieście stopni. Całkowite zamrożenie. Lecz pytanie, ile czasu potrzebowalibyśmy na zamrożenie człowieka? Z pomocą przychodzi nam tutaj chemia, a dokładniej symbol chemiczny L N dwa, azot skroplony, zwany potocznie ciekłym azotem, wykorzystywanym w dzisiejszym świecie przez medycynę akademicką. Ciekły azot powoduje natychmiastowe zamarzanie różnych substancji. Osiąga temperaturę minus dwieście stopni Celsjusza. Jest powszechnie wykorzystywany przez laboratoria do zamrażania żywych komórek. Jako ciekawostkę należy tutaj dodać, iż azot w postaci gazowej stanowi aż siedemdziesiąt procent atmosfery ziemskiej i jest on niezbędnym pierwiastkiem dla organizmów żywych. Natomiast azot skroplony wykorzystywany jest w bardzo wielu gałęziach przemysłu dzisiejszej cywilizacji. Rodzi się jednak pytanie, czy azot jest w stanie zamrozić ludzkie ciało w kilka bądź kilkanaście sekund. Tym bardziej, iż ludzki organizm składa się w około sześćdziesięciu procentach z wody.
Żeby rozwikłać tę zagadkę, należy przeprowadzić doświadczenie. W tym celu wsiadłem w samochód, udałem się do Lidla, bo podobno jest najtaniej, no i kupiłem kurczaka. Kurczak miał być co prawda na obiad, no ale nauka i doświadczenia czasem wymagają od nas poświęcenia. Jak widać, na zamrożenie kurczaka potrzebowaliśmy więcej niż kilkunastu sekund. Natomiast kurczak ma małą masę własną. Człowiek waży średnio siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Należy również pamiętać, iż te wielkie olbrzymy musiały ważyć dużo więcej niż dzisiejszy człowiek. A zatem jeżeli zamrożenie kurczaka zajęło nam kilkanaście sekund, ile czasu zajęłoby nam zamrożenie człowieka ważącego średnio osiemdziesiąt pięć kilogramów? A ile czasu zajęłoby nam zamrożenie takiego wielkiego olbrzyma z tamtejszych czasów? Czy zatem historia o zamrożeniu przez gaz zwany ciekłym azotem jest prawdziwa? Dzisiejsza medycyna akademicka określa to dość jasno, iż na zamrożenie ludzkiego ciała potrzebujemy około jednej godziny, żeby zamrozić je do temperatury minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni.
Gdy spojrzymy jednak na tych starożytnych olbrzymów, wygląda na to, iż zostali oni zamrożeni w jednej chwili, więc czas mrożenia był bardzo krótki. Co zatem się stało? Czy temperatura mrożenia była jeszcze wyższa? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, z pomocą przychodzi nam tutaj współczesna fizyka, która określa nam w dość jasny sposób, iż temperatury wrzenia oraz topnienia są zależne od ciśnienia atmosferycznego. Na powyższej tabelce widać w dość jasny sposób, iż woda w czajniku zagotowałaby się w temperaturze już dwudziestu stopni Celsjusza, gdyby ciśnienie atmosferyczne wynosiło dwadzieścia trzy przecinek cztery hektopaskala. Mówiąc prościej, zmniejszenie ciśnienia zewnętrznego obniża temperaturę wrzenia, a tym samym wpływa również na czas zamarzania, ponieważ zmniejszone ciśnienie powoduje zmniejszoną gęstość ciał stałych, a więc szybsze jego zamarzanie. Jeżeli zbierzemy dane z medycyny akademickiej oraz współczesnej fizyki, to mamy tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie tej zagadki. Jeżeli ludzkie ciało zamarza w ciągu jednej godziny do temperatury minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni przy ciśnieniu atmosferycznym tysiąc hektopaskali, no to można w bardzo łatwy sposób policzyć, w jakim czasie zamarznie to samo ludzkie ciało przy ciśnieniu rzędu siedmiu hektopaskali. Wynik jest zaskakujący. Przy tak niskim ciśnieniu i przy tej właśnie temperaturze minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni ludzkie ciało do całkowitego zamarznięcia potrzebuje tylko dwudziestu sekund. Gdyby natomiast te siedem hektopaskali ciśnienia zmniejszyć jeszcze o połowę do trzy i pół hektopaskala, to wystarczy dziesięć sekund na zamarznięcie ludzkiego ciała. Wówczas wystarczyłoby nam tylko dziesięć sekund na zamrożenie ludzkiego ciała. Wygląda więc na to, iż zamrożenie tych wielkich olbrzymów gigantów z tamtejszych czasów w jednej tylko chwili, w kilka sekund, jest jak najbardziej możliwe. No i teraz pytanie, jak zatem się to stało, iż w jednej chwili na Ziemi zapanowała temperatura w granicach dwustu stopni oraz ciśnienie atmosferyczne spadło prawie do zera, bo takie warunki musiały zaistnieć do całkowitego zamrożenia świata w jednej chwili. Minus dwieście stopni oraz ciśnienie atmosferyczne spadło prawie do zera w jednej chwili, powodując tym samym zamrożenie wszelkich istot żywych na Ziemi. Czy można to wydarzenie nazwać starożytną apokalipsą? Jak najbardziej tak. Ale cóż zatem się stało?
Tutaj musimy jeszcze raz zaczerpnąć informacji z Pisma Świętego, z Biblii, a dokładniej z Księgi Henocha. Możemy się z niej dowiedzieć, iż trzydzieści trzy przecinek trzy procent aniołów za nieposłuszeństwo Bogu zostało wyrzuconych z nieba na ziemię. Na ziemi żyli oraz funkcjonowali w postaci ludzkich ciał. Na pozór wyglądali jak zwykli ludzie, nie różniący się wyglądem od reszty społeczeństwa. Różnili się natomiast jednym najważniejszym czynnikiem – kodem D N A. A więc według tego, co podaje Święta Księga, możemy wywnioskować, iż w tamtejszych czasach na Ziemi żyły dwa genotypy. Genotyp ludzki oraz genotyp anielski. Idąc dalej tropem Świętej Księgi, wiemy już, że nastąpiło połączenie tych dwóch genotypów. Księga Rodzaju. A kiedy ludzie zaczęli się mnożyć na ziemi, rodziły im się córki. Synowie Boga, widząc, że córki człowiecze są piękne, brali je sobie za żony. Czyli z tego wersetu jasno można oddzielić synowie Boga, czyli tak zwani upadli aniołowie. A w owych czasach byli na ziemi giganci. A także później, gdy synowie Boga zbliżali się do córek człowieczych, te im rodziły. A więc Pismo Święte jasno to określa, iż nastąpiło pomieszanie tych dwóch genów, genu ludzkiego oraz genu anielskiego. Pomieszanie tych dwóch genów spowodowało fatalne w skutkach konsekwencje. Ludzkie córki na ziemi rodziły dzieci o pomieszanym genotypie, czyli pokolenie ludzi gigantów. Ta pradawna historia mówi nam, iż wielcy giganci zawładnęli całą ziemią. Dla prawdziwych ludzi o genotypie boskim nie było już na ziemi miejsca oraz o interwencji Stwórcy w celu zlikwidowania na ziemi wielkich gigantów. Pismo Święte mówi nam o czymś takim jak sklepienie niebieskie, tak zwany firmament, szkło nieba. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj ono oddzieli jedne wody od drugich. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi. Sklepienie niebieskie, czyli warstwa oddzielająca ziemię od niebios. Z dziedziny astrofizyki możemy dowiedzieć się, że im wyżej w atmosferze ziemskiej, tym jest zimniej. Wniosek jest z tego jeden, że lecąc wyżej, temperatura staje się coraz bardziej minusowa, czyli zbliżamy się do źródła, w którym jest bardzo zimno. Z drugiej strony Biblia mówi nam o sklepieniu niebieskim, czyli o warstwie, którą stworzył Bóg w ramach tego, żeby oddzielić ziemię od niebios. A potem Bóg rzekł: Niechaj powstaną ciała niebieskie świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią. I stało się. Z dzisiejszych doświadczeń wiemy, że im wyżej, tym jest zimniej. Jeżeli sklepienie niebieskie istnieje naprawdę, czy możemy przyjąć taką tezę, że zostało uszkodzone, rozdarte? Jakie konsekwencje tego uszkodzenia pociągnęłoby to za sobą tutaj na Ziemi? Przyjmijmy zatem taką tezę. Mieszkamy tutaj na Ziemi, sto kilometrów nad naszymi głowami mamy szklany firmament. Jakąś warstwę oddzielającą niebo od ziemi, o której mówi Biblia. Na Ziemi mamy odpowiednie ciśnienie atmosferyczne. Przyjmijmy tak jak jest dzisiaj w granicach powyżej tysiąca hektopaskali. Gdy warstwa, o której mówi Biblia, zostaje uszkodzona, ta warstwa oddzielająca Ziemię od niebios, tak? Co następuje? Następuje spadek ciśnienia atmosferycznego w mgnieniu oka. Spadek ciśnienia tak wysoki, że sięga prawie zero hektopaskali. No i oczywiście w jednej chwili również temperatura minusowa w granicach minus dwieście stopni zostaje wypuszczona z firmamentu na Ziemię, powodując tym samym zamrożenie wszelkich istot żywych na Ziemi w jednej chwili. A jaki mamy dowód, że tak mogło się stać? A mianowicie na Ziemi z różnych teleskopów zaawansowanej technologii można zaobserwować firmament oraz jego starożytne uszkodzenie z tamtejszych lat. Jest to pamiątka i artefakt świadczący o rozdarciu wielkiej zasłony, która nas dzieli między ziemią a niebem. Pamiątka widoczna gołym okiem po starożytnej apokalipsie, która wydarzyła się na Ziemi. I jak widzimy, wszystkie klocki tej niezwykle ciekawej układanki ułożyły się w jedną całość, tworząc nam przepiękny obraz oraz historię naszego świata. Wielkich gigantów co prawda już nie ma, ale istnieją ich potomkowie, którzy żyją dzisiaj na Ziemi. Wielcy giganci co prawda są już tylko historią, lecz skamieniałe artefakty do dzisiaj zapierają dech w piersiach. Szanowni Państwo, kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy oczywiście Was na kolejny. Dziękujemy za to, że jesteście z nami.
Dziękujemy za lajki, dziękujemy za pozytywne komentarze. Te negatywne też tam się zdarzają, ale to jest normalne. Dziękujemy za subskrybowanie naszego kanału. Jeżeli jesteś nowym widzem, kliknij subskrybuj, kliknij w dzwoneczek. Wtedy otrzymasz również powiadomienia, kiedy wrzucimy nowy odcinek. A zatem dziękuję Wam za dzisiejszy wieczór i do następnego. Cześć!